A generalnie widzowie, no to wszyscy w domu niewyspani. Wczoraj skończyłem strumyk. Mam parę rzeczy, robotę papierkową do zrobienia, ale najpierw wyprowadzę psa. Kupa siku, te klimaty. Wracamy, tak jak zawsze, wszystko ok. Odpakowywuję psa, tam wiecie, smycze, nie smycze, kurde, obruszki i tak dalej. I tak widzę, że pies się na coś patrzy, nie? Tak intensywnie. Na drzwiach siedzi, na białych drzwiach siedzi mucha taka, no to jest chyba końska mucha, whatever, nie? Bruma tak podchodzi do tej muchy, już mają no, nosem tryknąć, a mucha odlatuje. A pies tak, o k***a. I patrzy na tą muchę, i patrzy, i mucha, wiesz, przeleciała nad nią, a pies tak, skulony, pod moje nogi i mówi, ojciec ratuj. Jakieś diabelstwo lata po chacie. A tutaj ten, no wziąłem ją do sypialni, mówię, Bruma, weź się tu połóż. A pies tak, sapie, nie? I tylko tak, ku... paranoja pełna, nie? Gdzie ta mucha? No i co, czwarta nad ranem, oczywiście kobieta obudziła, bo pełna panika. Stary z ręcznikiem biega po całej chacie, próbując zabić tą muchę, a pies przez półtorej godziny w pełnej panice, bo mucha lata po domu. Przewrotność życia to jest niesamowite po prostu, nie? Że para, która nie chce mieć dzieci, bo po co to komu? Dziadostwo. To ma psa, który jest specjalnej troski i takie akcje odwala, nie? Cały dom postawiony, piąta rano normalnie, nikt nie może spać, bo, bo pies się wystraszył muchy.